I następne pytanie od pani Agi. Czy zawsze pani będzie musiała pracować w fabryce? E, uważam, że człowiek, człowiek, każda osoba powinna realizować się swoje życie poprzez własne pasje, poprzez własną osobowość. Co to znaczy? Każda praca powinna być przyjemnością. Praca powinna być taką realizacją wewnętrzną naszych pasji, naszych możliwości. To zależy od naszej kreatywności i też siły, szczególnie tutaj siły przebycia. Bardzo ważne jest to, żeby mieć wizję własnego życia, żeby mieć wizję tego, co chcemy w życiu robić, żeby ona była zgodna z, nas, z naszymi przekonaniami, z naszymi wewnętrznymi tutaj odczuciami. Ja zazwyczaj jak to działa? Ja zazwyczaj e, bardzo głęboko odczuwam jakieś takie intuicyjne przekazy. One mi się pojawiają w formie właśnie obrazów, które ja momentalnie jakby e, właśnie implikuję we własne życie. Czyli noszę ten obraz, noszę, utrwalam, pracuję nad tym obrazem, oczywiście go chronię i po prostu no, działam. I działam, działam w tym kierunku i to się realizuje. Dlaczego? Dlatego, że za naszymi myślami, za naszymi myślami idzie energia, a myśli to są obrazy tutaj, to są myślokształty, to jest odczucie. Dlatego trzeba po prostu być na tyle silnym i na tyle odważnym, żeby to wcielać w życie. To jest bardzo ważne, dlatego życzę Wam z całego serca tego.